Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o sposobie podawania znieczulenia, które praktykujemy już od niemalże samego początku. Mamy do dyspozycji znieczulenie komputerowe, ale tak naprawdę w 95% używamy czegoś takiego, takiego długopisa, słuchajcie, moi drodzy. I to gwarantuje bezbolesne podanie znieczulenia, ponieważ dawka, to pstryknięcie powoduje uwolnienie bardzo małej ilości związku znieczulającego, bo tak naprawdę ból przy znieczuleniu to jest, proszę Państwa, rozpieranie tkanek, rozrywanie. Jeżeli ktoś podaje na tak zwanego hamulca, na hama szybko, no to dojdzie do rozerwania tkanek i to strasznie boli. Natomiast przy powolnym pstrykaniu, podawaniu, moi drodzy, to nie boli. Nasi pacjenci są zadowoleni. Zapraszamy serdecznie, jeżeli będziecie mieli możliwość do nas wkroczyć. Jeżeli nie znacie nas, słuchajcie, u nas zabiegi nie bolą. Pozdrawiam, pa!
Thank you. Thank you. Leave a comment below.